Mam dla was tipa. Wiadomo, kłótnie się zdarzają w związkach. Są niektóre łatwe kłótnie załatwić w 15 minut, a są kłótnie takie, wiecie, na 3 dni, że się nie odzywacie, jest niewygodnie w chuj, bo kanapa twarda. Naprawdę, nie polecam. Ale my obczailiśmy wieloletnim doświadczeniem, jak załatwić tą kłótnię, kurwa, w 10 sekund. Po prostu wpuszczasz do salonu szerszenia. Koniec kłótni. Bo wiadomo, jak coś małego, pszczoła, tam jakiś inny taki mały berbeć, no to Karol, załatw to, jesteś mężczyzną. <laughs> Ja idę tam, nie odzywamy się, ale szerszeń to już razem trzeba. I słuchajcie, wchodzimy do mieszkania, ja już z daleka go zobaczyłem, bo był taki jebutny, nie? I wchodzimy do mieszkania, ja tam jeszcze w przedpokoju, mówię, kotku, zostaw to buty, dobra. I nagle tak, o kurwa. Szerszeń. Naprawdę czas staje w miejscu. Matko boska. Monika, czekaj, nie wchodź do salonu, szerszeń. Ona, co, szerszeń? No to zgoda. A od razu, przepraszam. My dobra, luz, musimy go utłuc. I wiesz, ja kocham filmy akcji, ja nie mam gdzie tego wykorzystywać, to jest ten moment, ja tam to nie wiesz. Ona, co to za kalambury odpierdzielasz tam, co to? To jest film, jakaś lokacja? Nie, nie, kurwa. Musimy utłuc szerszenia. Załatw se broń. A ty co masz? No ja mam góralskiego klapka, twardy, skórzany, jak go jebnę, to padnie od razu. Ty też musisz mieć broń. Aha. Mam pogrzebacz. Nie, coś innego, coś większa powierzchnia uderzeniowa, no wiesz. Aha. Ciupaga? No większa powierzchnia uderzeniowa, ale to nie to. Ale ja chciałem tematycznie, bo ty masz klapka góralskiego. Większa powierzchnia uderzeniowa, Monika. Kumam. Spoko, mam mnie. Deska do prasowania, okej. Tylko może ją złóż, nie? No. Też tak myślałem, nie? I we dwójkę idziemy. Ta z tą dechą, kurwa, ciężka. Podchodzimy. Ja byłem przekonany, że ten szerszeń normalnie nas patrzy jak na idiotów, nie ten. I my wiesz. Miałem takie, yes. I po sekundzie szerszeń normalnie w biodrach się zgiął, chyba kask miał. Złamał się jak w pół i wstaje, nie? I w tym momencie Monika. Zabiera go tą dechą, nie? No i potem się na tym bzykaliśmy. Było niewygodnie, ale to było najbliżej trójkąta, jak byłem, nie? Bzykanie takie, powiedzmy, całkiem niezłe.